Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj grochówka na wędzonce, zupa klasyk i myślę, że każdy ma jakiś swój sposób na taką domową grochówkę na wędzonce. Ja pokażę dzisiaj mój sposób i przygotuję ją z grochu łuskanego, którego nie będę moczyć, bo według informacji na opakowaniu tego nie wymaga i tego się trzymam. Ale znowu, metod i sposobów postępowania z grochem do grochówki jest wiele. Ja po prostu pokazuję moją metodę. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu i że zechcecie zaprosić tę grochówkę do Waszej kuchni. Za chwileczkę pokażę, jak ją przyrządzam. Przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam. I dodam jeszcze tylko, że mimo że grochówka naprawdę bardzo kojarzy się z zimowymi czy jesiennymi wieczorami, jest super rozgrzewającą zupą, to wbrew pozorom sprawdzi się świetnie także i latem, dlatego że niewielka miseczka tej zupy, do tego jakaś kromka chleba bądź bułeczki pełnoziarnistej i naprawdę pyszny, sycący posiłek gotowy. Zapraszam. Zatem czterysta gram wędzonych żeberek, to równie dobrze mogłaby być wędzone udko kurczaka, czy jeśli nie mamy mięsa wędzonego, to po prostu zwykły kawałek wieprzowiny czy drobiu, a sytuację potem można podratować albo podsmażonym wędzonym boczkiem, albo kośćmi i skórką z wędzonego kurczaka, które ja w tym celu zazwyczaj przechowuję w zamrażarce. Następnie dolewam zimną wodę, w moim przypadku trzy litry. Włączam grzanie. Dodaję dwa listki laurowe, kilka kulek ziela angielskiego, ja cztery, pół łyżki soli i gotuję przez chwilę, a sama w tym czasie opłuczę groch. Mój groch to groch łuskany, połówki i nie trzeba go namaczać. Gdybym miała groch w całości, to zostawiłabym go na noc do namoczenia i dopiero po takim solidnym namoczeniu dodałabym go do grochówki. W przypadku takiego grochu ja go nie moczę, tylko dokładnie płuczę. I ten solidnie wypłukany groch dodaję od razu do garnka z wędzonką. Woda w międzyczasie zaczyna się już pomału gotować, jest już ciepła. Dodaję teraz groch i jeszcze łyżeczkę soli, dlatego że całość jest jednak jeszcze mało słona.
I na małym ogniu pod przykryciem gotuję przez jakieś trzydzieści minut. Po tym czasie wrócę i sprawdzę miękkość grochu. Po trzydziestu minutach sprawdzam miękkość grochu. Mm, pachnie bardzo przyjemnie. Groch wygląda tak, troszkę się już ugotował. Ziarenka są już kruche i spokojnie można je rozgryźć, ale jeszcze nie są tak miękkie, jak powinny być. Tym niemniej jest już czas, aby dodawać warzywa. Dodaję zatem trzy obrane i umyte marchewki. Ja dodaję w całości, kroić będę je później, dlatego że ugotowane warzywa kroi mi się szybciej i sprawniej niż yy, twarde, surowe warzywa. Jedną pietruszkę, również obraną i umytą, oraz pół selera. Przykrywam i kontynuuję gotowanie na małym ogniu, tym razem przez dwadzieścia minut. Zupa się gotuje, a ja w międzyczasie przygotuję słoninę. Może to być również boczek wędzony. Ja, ponieważ mam solidną porcję wędzonki w zupie, to skorzystam dzisiaj ze słoninki oraz dwie małe cebule lub jedną dużą. Cebulę kroję w drobną kosteczkę, a słoninę w dowolne kawałki, w paseczki, w plasterki, takie kawałki jak lubimy w zupie. No i rozgrzewam teraz patelnię. Podsmażę trochę słoninę do czasu, kiedy się roztopi. No i kiedy słoninka ładnie się podtopi i zaczynają się robić takie przyjemne skwareczki, dodaję cebulę i chwilkę podsmażam, aż cebulka stanie się szklista. Odrobina soli oraz czarnego, świeżo zmielonego pieprzu. Dość sporo, bo nie będę go już później dodawała do zupy. I ja dodaję także dwie, trzy łyżeczki roztartego w dłoniach majeranku.
Majeranek jest bardzo ważnym składnikiem zupy grochowej, także go nie szczędzę. Być może dodam go jeszcze później pod koniec gotowania. A na razie wyłączam grzanie i odstawiam cebulkę ze skwarkami do lekkiego przestygnięcia. Pięć sporych ziemniaków obranych i umytych kroję teraz w kostkę, dokładnie takiej wielkości, jaką lubię w zupie. Pokrojone w kosteczkę ziemniaki zalewam teraz zimną wodą, dokładnie płuczę, zlewam wodę i dodaję je do zupy. Kiedy warzywa są już miękkie, wyjmuję je z zupy. Warzywa zostawiam do ostygnięcia, a tymczasem do zupy dodaję ziemniaki. Przeciskam przez praskę ząbek czosnku oraz dodaję cebulę ze słoninką. I gotuję pod przykryciem na małym ogniu do chwili, kiedy ziemniaki będą miękkie. Myślę, że jakieś dziesięć piętnaście minut spokojnie powinno wystarczyć. Ziemniaki gotują się w zupie, a ja tymczasem pokroję ugotowane warzywa. Prawda, że tak idzie znacznie szybciej i sprawniej niż krojenie surowej marchwi. Mniej więcej w połowie gotowania się ziemniaków dodaję jeszcze wkładkę kiełbasianą. Tę kiełbasę można było także podsmażyć z cebulą i słoninką. Ja wolę taką wersję gotowaną, więc po prostu dodaję albo w całości, albo kroję w pół talarki lub kosteczkę. No i nie nagrało mi tego ujęcia, ale kiełbaska już jest w zupie i kontynuuję gotowanie do miękkości ziemniaków. Kiedy ziemniaczki są już miękkie, u mnie trwało to piętnaście minut. Wyłączam grzanie, dodaję marchewkę oraz seler i doprawiam do smaku. Ja dodam tylko sól. Można również skorzystać z wegety, dlatego że uważam, że kompozycja smakowa w tej zupie jest na tyle bogata, że po prostu jej nie psuję innymi przyprawami. I na koniec dodaję jeszcze łyżeczkę roztartego w dłoniach majeranku, a rozcieram go w dłoniach po to, żeby ładnie uwolnił swój aromat. Dokładnie mieszam.
I zupa jest gotowa. Zostawiam ją teraz do całkowitego wystygnięcia, po czym wstawiam do lodówki i podaję dopiero następnego dnia, dlatego że ta zupa, jak każda zupa, najlepsza jest właśnie następnego dnia po przygotowaniu. Zatem zostawiam do wystygnięcia i podaję jutro. I gotowe. Gorąca, gęsta i treściwa zupa. Świetnie smakuje z wkładką mięsną. Ja podaję ją z kawałkiem wędzonego żeberka, na którym się gotowała. Ale w roli wkładki doskonale spełniłaby się także dobra gatunkowo kiełbasa. Do tego kromka pieczywa lub nie, jak kto lubi, bo w zupie jest już pełno ziemniaków. I świetny, sycący obiad gotowy. Mam nadzieję, że grochówka w tej wersji Wam posmakuje. My ją bardzo lubimy, więc gorąco polecam. Smacznego!